10. Ja już szybki.
Dobra.
Patrz.
Psychicznie niszczymy i w ogóle.
Regeneracja.
Nienawidzę was, od razu piszę.
Ej, Pepe, chodź tu. Tu wjeżdżamy.
Co ty chcesz ode mnie, potworze?
Tu wjeżdżamy. <laughs> Sam jesteś potworem, ty.
Dobra, dawaj, Ehem.
Ja zwarduję naszego blue, poczekajcie chwilę.
Ej, ale czekajcie wszyscy na wszystkich i wbijamy tam minuta 50.
No, też tak myślę, że 50 najlepiej. Ja zwarduję u nas.
Tego ponieta, nie? To jest cel mój dzisiejszy. Inaczej nie będę spał.
Ej, najgorzej, bo ja mam ping jakiś z dupy.
Dasz radę, wytrzymaj. Ej,
Nie,
Uważaj.
nie tędy, Kartus. Kartus górą.
Kartus ulti.
No, bo widać jak tamtędy schodzi. Blitzcrank by się przydał, mogliśmy... Jankoś, Blitzcranka mogłeś wziąć, kurwa.
Nie, bo ja nie wiem nim łapać.
Ja tylko gram.
Strasznie słabo gram.
Dobra.
Kartus ulti.
Albo idziemy tu.
Czekamy. Nie, czekamy.
Nie, nie.
nie działa, nie działa.
Ciekawe.
Czekamy, nigdzie nie idziemy. Jeszcze z 30 sekund.
Ej, to ja w kill off dam, znaczy wrzucanie toporem, bo to spowolnienie.
Patrz.
Nie.
Byty.
Lepiej chyba true damage, żebyś buchnął komuś za 300.
No, no, no.
Ej, widzicie to, czy co wy robicie?
Patrz, co tam?
O!
Idziemy, idziemy, normalnie ich lejemy.
Ej, nie, tędy, górą. Normalnie od tyłu, żeby nie mieli szans ucieczki. Pierwszego walimy Nautilusa.
Albo w dół.
Pa, idą do nas.
Widzą nas.
Te pedały.
To tu czekamy.
Wiemy. Malzahar pierwszy.
Tutaj, tutaj stójcie, gdzie ja.
Nautilusa!
Już! Wjazd!
Riven, Riven!
Już, Riven ginie. Nie? Ginęła.
Caitlyn, Caitlyn, Caitlyn.
Nautilus! Nautilus! On musi zginąć!
Jest!
Ali.
Jest!
<laughs>
Fuck, chwilę. Wjeżdżamy, ja go złapię. Nie! Nie złapałem. Obijaj go, Kartus, obijaj! Olaf! Jeszcze sekunda.
Nie dam rady.
Dobra!
Pa, zabił.
Graves pocisnął. Miazga, dobra, uciekamy.
Bierzemy blue, bierzemy blue normalnie.
Ej, bierzemy Olaf, chodź.
Chodź, my ci zbijemy do połowy i to jakaś level.
Ale
Ja idę do siebie.
Pepe.
3 do 0. Ale... I Nautilus, od kogo padł Nautilus? <laughs> Od Pepera?
Od Pepera, to było najlepsze właśnie.
No.
<laughs> Ej, gdzie Olaf?
Pułap.
Bigo, bigo. Zbijemy ci do połowy i uciekniemy. Dobra, idziemy. Dobra, Jankoś.
Majtuj! No. Jeszcze zobacz.
Ale ten many musi kur...
Później na dżungla, nie?
Ale się zdenerwowali.
Na pewno. Szoku dostali.
Jak nic nie piszą, to wiesz.
To był dobry wart ze strony Jankosia, dobra.
No, Ward był dobry. Bez tego Warda by lipa by była. Dobrze, Jankoś, pomyślałeś.
No.
Dobrze, Jankoś!
Dziękuję! A teraz tu muszę zwardować, żeby widzieć ich krzaki.
Poszli na swojego blue poszli.
Bo ja się boję. Boję się, że oni mogą tutaj wszyscy się przeteleportować. Ej, Graves ma już drugi, o! Łe! Panie, bez lipy.
Mam killa jednego i dwie asysty, człowiek.
Ta!
Ja też, Olaf Garen.
No.
Trzy postacie.
Silne.
Nie wchodź po krzakach jakoś, bo Caitlyn dawała pułap.
Jeszcze Kartus, gdyby tego zabił. Tarika.
Czekaj, ja rzucę tego warda, bo się boję jakiegoś szybkiego ganka.
Boże, jakie to byłoby cudne.
Będziemy teraz bezpieczni.
O.
Dobra, mam dwa stuny.
Jutro na Five gra, jutro jest w ogóle zawody, są nie Five gra, kurwa, będę to oglądał.
Ja mam dwa stuny.
Dobrze, Pepe. Jest kill.
Zobacz.
Dawaj go, dawaj go. Ja go wezmę.
Czekaj,
Ej, Jankoś, jak coś, to tylko Caitlyn bijemy, nie bijemy tego supporta.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tarika, dobra.
Dobra, sorry.
Teraz możemy wbijać.
Za wolny byłem.
Już!
Pa, on podchodzi.
Dobra, stoi. O panie! O panie, zobacz. Zobacz, co się z nią stało. Ona prawie zniknęła, kurna.
Dobra, Pepe 2-0 już ma, Garen.
No tak, Garen się jak nafiduje, to będzie miał.
4-0 dla nas. Ja pierdolę.
Mam ją!
Ale jeszcze ten, jak mnie do ściany przybili, to skilla rozdawałem kół.
Dobra.
I Riven wyciszyłem. Nie mogła się flashnąć.
Co ona zdejmowała? Ej, ona zdejmowała, czy co?
To.
Ale co?
To.
Gotów? Jak coś? Ehem. Ech.
Zera pomogę Malcahar tobie.
Cały czas.
Lubię grać agresywnie tą Leoną. W razie czego. Jak to ma?
No bo Leonom z natury się gra agresywnie, to jest z tego co wiem.
Gdzie? Oj! Uciekamy! Zobacz, zobacz, co się dzieje.
To idzie. Dobra, dobra.
Zobacz, zobacz. To jest dobre. To jest karta.
Ciśnięty jesteś, Malcahar?
Zachar?
No, znaczy sorry, co ja gadam, Kartus.
W sumie nie ma co im pisać, bo oni będą wiedzieli.
Przepraszam.
Dam sobie radę, spokojnie.
Ej.
Dam spokojnie.
Ja to zdejmę, bo to przeszkadza w ucieczce. A to i tak mi fajnie.
Jak coś, to będę sobie last hitował.
Idzie jeszcze raz, idzie, dobra, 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 cofaj, cofaj, cofaj.
Dobra, spoko. Spoko, spoko, spoko. Mam tarczę, easy.
Nie no, muszę komuś pomóc.
Patrz. O, pan!
No, bo to mnie padło.
Uciekaj, uciekaj, flash.
Wiem, nie chcę go marnować. Szkoda mi planu.
Pilar, za jaką masz okazję, ta Riven ciągle stoi u mnie.
No nie.
No.
No ja rozumiem to, ale tu jeszcze dół jest bity.
Pepe.
Dobra, idę do ciebie, Pepe.
Ty?
Dobra, dobra.
Nie, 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 nas nie musisz, na razie nam nie musisz pomagać.
U mnie nie ma kłopotów.
I Malcahara trzeba pyknąć zara.
Nie. U nas nie trzeba nigdzie pomagać. Ehem daje radę i nie dość, że się farmie, to ma kile. U nas był dżungler, tu jest bezpiecznie.
Boże, ona jak pcha się.
Uważaj na midzie właśnie, dżungler, kurwa, pewnie. Pa, oni mają... Różowy wart poszedł tu do trawy.
Ta? Dobra, to tam nie warduję.
Dobra, Pepe, idę, idę.
Zwarduję w trybuszu, wiesz? Bo bez sensu
Możesz walić. Wal, wal, wal.
Dawaj, wjeżdżaj, Pepe, ostro. O, pany! Dawać ją dociskać, do zera.
No, ucieknie.
No co ty? Pilar nie odpuszcza. A nie.
Zabijemy Caitlyn?
Ta, walimy ich, czekaj.
Dawaj, puszniemy i ją zabijemy pod wieżą.
Już, leć, echem.
Albo nie, bo zaraz ten Malcahar, znaczy ten przyjdzie.
Caitlyn, Caitlyn, tylko Caitlyn.
Nautilus. Dobra, dawaj ją.
Obij ją trochę. Dobra, spokój, ty.
Albo nie.
Obita mocno?
Może Nautilus przyjdzie.
No...
Echem.
Malzahara nie ma.
Wątpiła na pewno, tak.
Dobra, Mit idzie do nas.
Na razie póki ten.
Mit idzie. Czy nie?
I o, wszyscy!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ile tam jest?
Trzech.
Nie, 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 nie.
O.
Albo dawaj.
Ty no spokojnie, ja.
Już mi nie zrobili w sumie.
No nie.
Kur.
To było bez sensu trochę.
Nie no, źle zrobiłem, sorry. Nie no, byśmy może zabili tym młotem, jakbym walnął.
Tak,
Jakbyś szósty wbił, nie? Uciszył mnie pedał.
No właśnie. Czekam na ten szósty.
Ile jest?
Też tak.
31 do 30, wygrywasz w hitach. Dobrze, obiję ją tak.
A dół jak se radzi?
Bardzo dobrze, puszyłem ich pod tower. Jak coś to jestem gotów, nie?
Oni jedyne co dobrze robią, to chodzą, że w trzech, w czterech.
SS. Jakby co to SS u mnie.
Dobra, nie przyleci z tego. O, Wardin padł tutaj. Więc tutaj, tu się mogą tepnąć, to się boję. Więc muszę tutaj sprawdzać.
Mam szósty jakby.
Tam jest różowy właśnie.
No ale tu mogą się tepać, ale tu nie mam warda. I tego się boję, muszę tutaj tak...
Ej, dobra, idę jeszcze raz na ganka na bottom. Teraz mam ulti, więc Piekin nie ucieknie.
Dobra.
Masz ulta? To dobra, to będziemy ci mówić jak coś.
No taka jest już umrze teraz. No jak nie, bo mnie nie było, nie? Nie wiem ci jak jej złapać.
Kurwa mać. Trzeba ich zniszczyć.
Dacie radę?
No, trzeba się wyżyć na nich centralnie tu. To sobie ich gadanie.
Ty, wjeżdżamy? Wjeżdżamy!
Dawać, dawać, pięknie.
O pany!
Dawaj, Tarika, Tarika, normalnie.
Oj! Ty! Ale Jacob, bo ja tu nie będę tankował długo. Oj, źle.
Dawajcie go.
Dawaj, dawaj, Leona.
Oj!
Cofaj, cofaj, cofaj.
Kurde.
Długo! Przeżyła!
A, trzy trupy. Lejemy ich pod wieżą.
Lasi! Tower, tower, Pilar! Uciekaj!
Jaki fail. Rzuciłem ją mu...
Malzahar do nas idzie, cofnijmy.
Dwa trupy dla Ehema!
Flash.
Czekaj. Czekaj.
Jeden dla.
Jankoś.
Oj.
Walcie go, walcie. I tak zginie, to ten, chociaż kill będzie.
Zobacz! Zobacz! Ehem, strzel, Q!
No.
Ehem 303. Weźcie to! Weźcie! Weźcie to bota, to już wygrana jest.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Dawaj, dawaj, zaraz przyjdą miniony. Riven jest u góry! Garen, wjeżdżaj w nią ostro! Masz tylko...
Nie, ona ma buty i odskoki, wiesz.
No dobra, no to trochę racji.
Spokojnie, bez ten, no.
Zdążycie. Dobra, nie, ej.
Dobra, cofaj, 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 cofaj.
O, fu.
Pod wieżę, pod wieżę. Nie, nie, zasłoniemy.
Uważaj, Pepe, bo zawsze mogą iść, nie? Bo już ten jest. A ten umie, znaczy lubi chodzić na topa.
No dobra, ja i tak ciągle podjeżdżam. Ciągle podjeżdżam wtedy.
Nie, on jest na bocie.
Dobra, idę.
Czekaj, czekaj na mnie jakoś.
Wiem, czekam na ciebie i jak coś to muszę postawić tutaj pinka teraz, bo mam.
Szybko ulti muszę wbić, kurwa mać, szybciej.
Pięknie, jak już Gravesa mamy 3-0-3, to już jest miazga. Jeszcze farmę ma.
2-0-1 Garen, 1-0-4 Karthus. U nich tylko ten Malzahar będzie dobry i Riven. Tylko ta dwójka.
Dobra, mam szósty.
O! Będą chcieli puszować.
U nas SS poszli na Dragona chyba. Daję.
SS, no chyba. Tak, robią, no ale co, nie przeszkodzimy, nie ma jak.
Dragona robią. Dobra, nie.
Jak? Dawajcie wszyscy, dawaj Garenem schodź i idziemy dalej.
Nie, biegniemy, biegniemy.
Ale oni już go zrobili teraz, spoko.
Co ty? Na takim levelu nie ma szans nawet.
Dawaj, dawaj, Jankoś, wchodź.
Myślę, że... Chodzę.
A SS u mnie.
No, stop.
Dawaj, dawaj. Wjeżdżamy.
Nautilusa, Nautilusa!
Okej. Mam go. On zginie. No.
Dawajcie Riven.
Riven, Riven, Riven. O, w pytkę. Sorry, że tak długo.
Jak coś łap, Jankoś.
Tak.
No, ale nie mam cooldowny, cooldowny.
Zachar, Zachar
Nie, teraz. Masz Zachara jak coś.
Nie mam, za krótki miecz.
Dobra, idziemy na bot, wracamy.
I tak dla nas, no.
Dobra, ale kill jest, nie? A nikt u nas nie padł. Ale my go niszczymy, tego kolesia, to się najbardziej dar.
<laughs>
<laughs> Dostaję po dupie. Widać, że go...
Ej, ostatnio mówię ci, grałem z takimi typami, że... O...
Jankoś, wart smok.
O, pany! Caitlyn.
Nie.
A jego, no, już dobij go. Oj! Uciekniesz? Patrz.
Uciekaj, Ehem. Ehem niech ucieknie.
Uciekaj. Tak uciekaj. Też powinienem uciec. Dobra, nie, ja nie ucieknę. Uciekaj, no co ty?
Uciekajcie, uciekajcie, ja do was też biegnę.
Malzahar idzie, plecy, uwaga.
Zobacz, może ucieknę. Może mi się uda. Zobacz, uciekłem.
Uciekaj, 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 Malzahar idzie. Uważaj.
A ja to...
Pepe, góra, bo padnie, a ja nie mam żyć, żeby bronić.
Jest.
No idę, idę.
Malzahar idzie, ej, nie, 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 nie.
Cofaj, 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 cofaj. Kurde.
Dobra, ale killa wziął, nie? To się liczy. Nie, nie wbijaj tam nawet echem. Nie, co ty?
Jakby jeszcze porezany był, nie? Dobra, idę do Pepera. Trochę Riven.
No, tam musicie... Zróbcie tego topa tam. A i tak 10-4.
Dobra, chodź, zniszczymy wieżę, żeby kasa była. A pociśnij ją, normalnie wal ją.
Ta, pod tower, bo zobacz, co tu robi Pepper. Ult, żeby miał. O, ult, tutaj. Jest!
Nie, nie padnie.
Ja mam ulti, spokojnie, nie goniej.
Nie.
Nie, zabiję, niech zabije. Dobra, uciekaj.
Aj, kurde.
Nie, dobra, puszczaj, kartu, już!
On ulta. Tera, już.
U mnie SS2 na bocie.
Tyle życia jej zostało.
No.
Dobra, Pepe, zniszczmy wieżę.
No ale jest kill. My też, echem, niszczymy. Ja tutaj rzucam warda. Nie ma tu nic, zobacz. Bierzemy to, bierzemy. SS2 u nas, uwaga. Nie ma dwóch.
Malzahar idzie, dobra, damy radę.
Dobra, chodź, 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 jedziemy już to. Ach!
Nie, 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 ja nie mam many w ogóle. Ten damage nie wejdzie.
Dobra, widzę, ale ty ich pozabijasz. Prawie. O! Będzie top.
Dobra.
Wjeżdżajcie z tym.
Co się stało?
Nie no, wjeżdżajcie z tym topem.
No dobra, to jedziemy. Jak dół jest ten.
O!
Nautilus. Dobra, Riven jeszcze przyjdzie.
A
Chodź tu. Nie mam pota, szkoda. Dobra, chodź Malzahara może pociśniemy.
Kurde, już mnie denerwują. Nie tak można denerwować, no. Bum! A, lol, myślałem, że go zestunuję.
Dobra, ja mam heala jak coś już.
O,
Wiem, ja mam exhausta.
Jest dobrze.
Możemy tego Tarika ubić teraz.
A, dowiedział się.
kurde.
Ciężka sprawa, bo ja nie mam many w ogóle, wiesz?
Widzę. A to co, chcesz się cofnąć?
Chociaż...
Daj, Pepe.
Nie. Znaczy jakbym się cofnął, to oni by mieli koniec świata już jakbym się
Ej, no wjedźcie go!
Nie ma go.
wrócił. Bo mam już na miecz za 1600.
To za Karthuza.
Dobra. Ja tu widzę, że ten Ehem i Garen to zniszczą całą mapę. Coś czuję. 2, 0, 3, 4, 0.
Dawaj, szmat.
Dobra, ja to przytankuję, masz.
Zjebie łez.
O Boże.
No zobacz, jak ona...
Wjeżdżaj.
Już tą ścierę, bo... Nie. Szał zaraz trafi. Weź tu chwila skity. Cubo możesz pocisnąć. O. Dobra, luźno, cofnij się po manę, cofnij się.
Dobra, spokojnie tam, Pilar.
Dobra, przydechuj może.
Ja miałem ten młot, chciałem, wiesz, i rzucić. Byśmy ją zabili.
A. Nie no, ja ulti nie mam.
No to ja wiem, ale...
Ja za minutę pójdę do was na ganka na potem.
Dobra, ale to czekaj, bo teraz nie ma Ehema, on chce kile. Jak on będzie miał kile, to on wygra całą grę. Bo ADKR nafidowany to jest miazga. O! Coś.
No, to jest koniec świata.
Jest wart, ale nie mogę z nim...
Nie ma, u mnie nie ma
Czekaj, Pepe, idę po item.
Już mam ten mieczek, to zawsze cię...
Ej, ciśniesz tego Malzahara ładnie.
Ej, no mówię ci, Karthus jest w ogóle kontrą chyba na Malzahara, tak mi się wydaje.
Tak. On ma wiesz, jak się złapie.
Nie, na pewno nie, bo Malzahar ma tą
Uciekaj, dasz radę, dobrze. Stracił ulta, idę do ciebie, Pepe, na dół. Teraz nasza kolej znowu.
Nic mi nie zrobili.
Wjeżdżamy?
Dawaj, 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 wjeżdżaj, wjeżdżaj. Jak ją złapiesz, to koniec już jest.
Bum! Złapana, ale...
Ja, szkoda.
Nie mam jak, nie ma jak.
Dobra, nic się nie stało.
Już nie wrócą, na razie nie wrócą.
Dobra, puszczaj to.
Pepe, puszczę ci Warda tu.
No.
Pomożecie mi blue zrobić?
Jo, nie ma problemu, chodź, Ehem.
Akurat podejdą bardziej do waszego tureta. To można zrobić.
No, niech podejdą, bo...
Oni Warda mogą mieć, wiesz?
Mają tutaj w krzakach. Gdzie nasz jest?
Ale...
Nie mają już, bo ja zniszczyłem.
Ej, tutaj Ward.
Aha.
Idzie Malzahar.
Dobrze.
Nie idzie.
Tu jest war?
Warda postawił. Dawaj Riven.
Tam idzie, idź farma.
Dobra, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Dawaj ją pod wieżą walniemy, co? A Malzahara dawaj.
Oj, Malzar, Malzar.
Daj Malzahara. Dawaj go.
Mam ulti jakby co?
Okej, to dobrze to słyszeć.
Dobra, nie.
O, wpadłem w klatkę.
Pewno?
Z trzech jest ich.
Czekaj, bo nie wiadomo, gdzie jest Nautilus. Chodź, Ehem, cofnijmy się trochę. Bo nie wiemy, gdzie jest Nautilus. A nie, Nautilus jest tam, jo. O, pany. Ale oni... Ale my... Jedziemy, jedziemy.
Dawaj, wieżę.
Pod towerem. Pod towerem, ich zobacz, ile oni mam życia.
To teraz tak chcesz?
No zobacz, ile ma życia, zobacz to. Nie ma many. Nie odskoczy. A ty masz teraz pół many. Wjeżdżamy. Już!
Ulti ją dziabnij.
Dawaj ją. Już czas. O, panie! Złapali.
Kurwa, klatka weszła.
Dobra.
I tak wyszło kozacko na topie.
Dawaj tą, nawet najpierw tą wieżę.
<laughs>
Dobra. Chodź po itemy.
Ale Saigon. Ale wiedziałem, że nie uciekał.
Wjeżdżam. Caitlyn. Caitlyn. Żyję. Żyję. Żyję.
Elegancko.
Żyję. Ja żyję.
Ten Taric nie ma życia, ja tam idę.
Dobra, cofam się. Cofam się. Uważaj, bądź tu ostrożny, bo nie wiem, gdzie jest ten Nautilus śmieszny.
Psychicznie się wyżywamy.
Teraz ten Nautilus to wiesz co i może Pajkel ma itemy jakie ja.
Ty, ale dobrze tym Malzaharem uderzyłeś, nie? Tak jak każdy, że...
Jakim Malzaharem?
Co ty masz harcią?
Kartusem!
Dobra, pomyliło mi się.
Wiemy, że ładna nazwa.
Ale on dla mnie jest Malzahar.
Nienawidzę cię.
To wszystko przez Ehema.
Ej, to wygrywa.
Bo on nim gra.
Czemu?
Ty grasz Malzaharem najczęściej.
Kogo? No.
Wiecie co? To.
Bo Malzahar niszczy system, kurwa.
To. Myślę, że to.
Dobra, ale o Kartuza mi chodziło o ulti, że czasami typy dają na sam koniec ulta.
Dawajcie smoka, smoka!
Widzę.
Pilak, dawaj, Pilak, dawaj smoka.
Jak cwele.
No to ja.
<laughs> Pepe, weź się, kurwa.
Dobra, smoka.
Dawać.
O nie, nie.
Oj!
O!
Biją, biją!
Tubę. O Jezu, poszło nie w tą stronę.
O! Jacob! Panie! O, mam ją!
SS2, SS2 u nas, uciekaj! Cofnij z Leoną.
O, ta, no! Żebym miał w ogóle jakieś miejsce.
O kur...
Czterech dostałem. Dobra, Pilar, uciekaj. Za dużo.
Pa, pa, pa.
Weźcie ją, weźcie ją! <laughs> Serio. Dobrze zasłonił. O kurde, Jacob! Tu mogłeś ratować, Pilar. O mój panie, jak ten Pepper nic.
No co, walczymy każdy inaczej. Ja tu...
Idę na mid już, idę na mid.
Dobrze poszło.
To bierzemy to.
Nie, chodź ze mną tego, zrobimy dragona.
Ja idę na mid, idę ich zniszczyć. Ja ich biorę od tyłu. Garenem wieżej, Pepe.
Mam ulti.
Jedźcie od tyłu, dobrze mówi.
Biją!
O! Kate!
Dawaj, Caitlyn, Caitlyn, Caitlyn.
Caitlyn, od razu!
Dawaj.
Już!
Czekaj, czekaj.
Jazda! Caitlyn! O pany! I Tarica, albo jego.
Dawaj tego.
Dobra, tam już da radę.
On się skusi.
Bijemy go pod wieżą, pod wieżą go bijemy.
Pan! Nie ten ult.
Nie trafił.
<laughs> Jaka siara.
Nie ten ult. A czemu Ehem tankuje?
Smoka.
Czekaj, weźmiemy mu tego, towera. Dobra, idę
Smoka, teraz smoka.
Dawajcie. Tylko ja nie wytankuję, mam smajta.
od razu.
Ale już mi krew z nosa leci w takiej emocji.
Ja go jebnę na początku.
<laughs>
I on wyjdzie.
Dobra, szybko, bo oni zaraz przyjdą, a żyć nie ma.
No, nie tankuj, nie tankuj, o. Co to oni piją w dwóch? Mogą tam na... Dobra, tego dragona. Wjeżdżamy w Riven od razu, ona ma być martwa. I tu ciśniemy, dociskamy.
Ja zasłowuję.
O, może...
Umc, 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 baby.
Nie.
Ty ciężko było nie trafić.
Dobra, ona już jest martwa. Ej, może Barona chodźcie zaraz. Wszyscy do...
Nie. Chyba nie.
Chodźcie teraz, ja go wezmę.
Dawajcie.
Myślicie? No co ty, na takim życiu Pilar padnie.
Ciszej.
Warda tu da... O, tak, zajebiście.
Dobra, czas skończyć tą grę.
Ty...
Ale to bije.
Pilar tankuje.
No, myślę, że...
Ej, dociskamy ładnie tego Barona.
Dobra, Pepe, odsuń się.
O!
Ja tam...
Spoko, nic nie zrobią, oni są bezradni.
O, panie!
21-6. Jak się nie poddadzą zaraz, to będzie koniec.
Pięknie. Ej, co my robimy znowu?
Co się kurwa dzieje?
<laughs> Nie wiem.
Ej, to na pewno my gramy?
Ja wznoszę mnie.
Ej, dziku, cofaj się. Nie stój tak, bo ja tu się boję o ciebie. A ja się cofam do miasta. Nie wiem, czy to my gramy, czy co się dzieje, ale wiem, że warduję im mapę ostro.
Słyszałem dziwny odgłos.
Blue dla Kartusa.
<laughs> Ja też. No, wirus się sprawił.
Będą topa puszować trochę.
Dobrze.
Podziękuję, bo to był jego plan. Plan.
Kartus, ho.
Mam ładnie podziękować, co wy myślicie? Przecież tak nie wolno. To jest...
Zaraz dostaniesz kilka pocisków na klatę i ci się skończy.
Znaczy ja wiem, nie sądzę, ja mam dwa levele więcej od niego, a jestem supportem.
O, <laughs> kimany.
Pocisków na klatę.
Zachar zniknął.
Wyzwisk.
Na blue są, na blue.
Czekaj, bo tu wezmę farmy trochę. Albo Ehem niech weźmie, weź Ehem sobie też.
Oj, poddali się.
Poddali się.
Ej, oni idą.
GG.
Poddali się.
Co to było?
Ej, ja nie wierzę w to.
<laughs>
Do inhibitora mieliśmy grać.
Chociaż.
A jak miałem go zabić 5 razy chociaż.
<laughs>
Dobrze było.